Trenerze Marcinie, e, starcie Beniaminków w Międzychodzie tak naprawdę akcja ostatniej sekundy zadecydowała, że to jednak goście wywożą punkty i zwycięstwo z Międzychodu. Jak trener ocenia to spotkanie?
No, <laughs> dla nas to spotkanie było ogromnej wagi o cztery punkty i o, i o pierwsze zwycięstwo, takie no, tlen dla nas na dalszą część rozgrywek. Nie udało się, przegrywamy w końcówce, ale to nie końcówka decydowała o tym, że my to spotkanie przegraliśmy. Także no, całe spotkanie decydowało o tym, że, że, że nam się nie udało tego, tego wygrać, a wręcz końcówka była dla nas szczęśliwa, bo w minutę odrobiliśmy sześć punktów. Także to na pewno na korzyść dla nas. Dzisiaj, dzisiaj graliśmy no, bardzo okrojonym składem. Składem trzech zawodników zagrało po prawie czterdzieści minut, także to jest na pewno duży wysiłek i, i pewnego rodzaju ryzyko, że, że końcówka meczu nie będzie się układała po naszej myśli. Było odwrotnie, także wydaje mi się, że zadecydowały indywidualne błędy w obronie, których się nie wystrzegliśmy. Także to jest, to był nasz największy problem. Także no, no ja dziękuję. Dzisiaj było fantastyczne widowisko na sali, pełna hala ludzi. Mam nadzieję, że, że ludziom ten mecz się podobał, że no, kibice wspaniale nas wspierali. My zrobiliśmy, wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy bardzo dużo, żeby wygrać. Ogromna ambicja, także wola walki. Niestety to dzisiaj nie starczyło. Jednak trzeba mieć więcej ludzi niż siedmiu do grania w pierwszej lidze w koszykówkę.
Dziękuję bardzo. Damian, znakomity mecz w Twoim wykonaniu, duża liczba punktów. No i powiedz, jak po Waszej stronie zawodniczej wygląda odbiór tego, co, co fundują Wam w Międzychodzie kibice, jak oni czekali tyle sześć spotkań na to, żeby rozegrać to dzisiejsze spotkanie w Międzychodzie.
Przede wszystkim, tak jak trener wcześniej wspomniał, po prostu chylę czoła dla kibiców, bo pełna sala na pierwszym meczu, na, na inaugurację u siebie w pierwszej lidze, myślę, że historycznym i no, no historyczna frekwencja też przede wszystkim, myślę, także e, chwała kibicom za to, że nas wspierają i są w tak ciężkim momencie z nami. E, no ale z drugiej strony myślę, że my swoją grą oddajemy im to, że zostawiamy charakter, serce i naprawdę chcemy i to myślę, że widać i podzielą nasze zdanie. A co do meczu, no myślę, że tak jak trener wspomniał też, no, indywidualne błędy i zespołowe, wszystko po kolei złożyło się na, na to, jaki jest wynik. Ale myślę, że nasza gra, jeśli będziemy zostawiali tyle serca na parkiecie, to na pewno nam się odwdzięczy i, i zaczniemy wygrywać.